Pamiętasz może Ksenę, wojowniczą księżniczkę? Albo Herkulesa? Może młodego Herkulesa? Tak, to jest Ryan Gosling. Tak wyglądały kiedyś seriale fantasy, jeszcze przed Game of Thrones. Miały grę aktorską i efekty specjalne na poziomie moich odcinków. I takie same możliwości budżetowe. Może kojarzysz z kolei historyczne seriale kostiumowe, jak Tudorowie, Rzym czy Outlander. Znacznie wyższy poziom, ale z kolei ograniczony miejscem akcji i realiami historycznymi. I nagle BUM! Kwiecień 2011 roku następuje zmiana paradygmatu. Cokolwiek to znaczy. Pojawia się pierwszy serial, który jest w gatunku fantasy, ale prezentuje jakość obrazów kostiumowych. Jest zniuansowany. Trochę wygląda jak Sopranos, tylko z mieczami i trzema smokami. No i oto jest Game of Thrones. Zaczyna z otwarciem 2 milionów widzów, a następnie przez 8 lat konsekwentnie zwiększa tę liczbę, dochodząc do 15 milionów na zakończenie sezonu 7 i stając się najpopularniejszym serialem świata dziś. Chcesz wiedzieć dlaczego? To usiądź wędrowcze, opowiem ci historię. Kurwa, nie no, przecież to brzmi jak Baldur's Gate, a nie Game of Thrones. Hola wędrowcze, zatrzymaj się, gdy prosi cię starzec i uszanuj jego jedną prośbę. Ten materiał bez schematu ukazuje się w momencie, w którym ukazuje się premierowy odcinek 8 sezonu Gry o Tron. Dlatego tam w komentarzach nie spoiluj, nie zdradzaj niczego, co zepsuje zabawę innym, a w szczególności mnie. Bo mam taki zwyczaj, że oglądam cały sezon w momencie, w którym zbiorą się już wszystkie odcinki, żeby skonsumować je na raz bez popity. I tak też będzie w przypadku ostatniego finałowego sezonu Gry o Tron, na który czekałem 9 lat, więc nie zepsuj mi 9 lat mojego życia. Jeszcze gwoli formalności, nie jestem po prostu fanem Gry o Tron, jestem fanem oryginału książkowego, czyli A Song of Ice and Fire, Pieśni Lodu i Ognia. Nie mogę powiedzieć, że jestem tym chwalebnym i chlubnym wyjątkiem, który czytał książkę na długo przed premierą serialu w 2011 roku, natomiast przeczytałem ją na raz, bez popity, tuż po tym jak pierwszy sezon się ukazał. Niemniej seria była bestsellerem na długo przed adaptacją serialową, 15 milionów sprzedanych egzemplarzy, chociaż była kultowa jedynie w gronie entuzjastów gatunku fantasy. HBO zagrało w bank, decydując się na ekranizację takiej prozy. A mimo to dzisiaj możemy powiedzieć, że Gra o Tron jest serialem, który kochamy absolutnie wszyscy. I mówiąc wszyscy, mam na myśli także moją mamę. Mamo, wiem, że jarasz się nowym sezonem. Więc co sprawia, że nawet moja mama jest w stanie stracić głowę dla serialu fantasy, w którym są 3 smoki, dużo mieczy, trochę nieumarłych, jeden wielki mur, masa seksu, masa przemocy.
No, moim zdaniem to jest love-hate relationship nas, widzów, z Grą o Tron. Co mam dokładnie na myśli? To jest serial, który szanuje nasz intelekt i jednocześnie gardzi naszymi emocjami. Ale i jedno, i drugie bezustannie wystawia na próbę. Zacznijmy od tego, czego wielu autorów jawnie i otwarcie zazdrości George'owi R. R. Martinowi i jego historiom. Stylu. <laughs> Nie wiem, dlaczego to jest tak rzadkie, a powinno być standardem, ale George R. R. Martin jako jeden z niewielu od samego początku wie, co ma do powiedzenia i jest w tym bardzo konsekwentny. Bo to nie jest historia o smokach, to nie jest historia o miłości, to jest opowieść o władzy. Wszystko inne jest dodatkiem. I cała pierwsza książka, tytułowa Gra o Tron, i cały pierwszy sezon serialu pokazuje historię Neda Starka, który musi stracić głowę, żeby autor wbił nam, widzom, do głowy te słowa. Witaj w moim świecie, ja tu rządzę, a ty będziesz cieszyć się nim na moich regułach. Więc ten dobry musi zapłacić głową za to, że wierzy w szlachetne zasady, w które wierzymy także my, widzowie. Szlachetne zasady, które bohaterów trylogii Tolkiena doprowadziły do szczęścia, do spokoju ducha i dużych ilości hobbickiego zioła. Ale tutaj nie ma miejsca na szlachetne zasady. Tu jest polityka, tu jest wojna, tu jest gra o tron. To jest świat Machiavelliego. I potem już jest tylko lepiej. Część Starków zostaje wyrżnięta na krwawym weselu, część zostaje zgwałcona i torturowana przez Ramsaya Boltona. Fajny nowy bohater szybko traci głowę dla Cersei. Ktoś powiedziałby, że to jest tak zwany shock factor, ktoś inny, że to jest subverting narrative, czyli zadawanie kłamu tradycyjnym modelom narracji. Ale ja powtórzę, to jest bardzo typowe dla Martina gardzenie naszymi emocjami, a my to uwielbiamy. Dlaczego? Bo wreszcie, wreszcie jesteśmy pozbawieni poczucia komfortu. Wreszcie czujemy, że musimy cały czas być uważni i skupieni. Ani na moment nie opuszcza nas napięcie, bo nie wiemy, czy zaraz nie nastąpi kolejne krwawe wesele. I kiedy już się pojawia jakieś rozładowanie napięcia, kiedy dostajemy nagrodę, na przykład widząc śmierć Joffreya czy Ramsaya Boltona, no to ten moment jest słodszy niż najsłodszy nektar z serialu Herkules. I tak oglądamy dalej, bo znowu buduje się nasza frustracja, znowu buduje się nasze napięcie i dalej mamy nadzieję, że w końcu łaskawy autor miłościwie w jakiś sposób ją rozładuje. Ale tak, wróćmy na moment do tego subverting narrative. Gra o Tron wywraca i niszczy znane nam schematy kulturowe i archetypy. Jest piękny książę z bajki? No jest, tylko posuwa swoją siostrę. Jest młody królewicz? No jest, tylko jest psychopatycznym sadystą. Jest królowa? Jest, tylko nie w cieniu króla, a samodzielna i władcza. Dla Martina i dla twórców Gry o Tron nasze nadzieje, przekonania, przyzwyczajenia do tradycyjnych kanonów opowiadania historii są jak Z braku lepszego słowa jak plastelina, z której mogą robić co chcą, mogą tworzyć figury, które tylko zapragną. I Neil Gaiman w mojej ulubionej serii nowel graficznych Sandman subtelnie przez swoje postaci mówi czytelnikowi, jak potężna jest tajemnica. To nie wyjaśnienie nas pociąga, tylko sama tajemnica, która może żyć wiecznie. Martin o tym wie. Poznaliśmy rodziców Jona Snowa? Tak, ale zajęło to ponad 2 dekady. Do tego czasu fani sami to odkryli, ale jednocześnie stworzyli setki, jeśli nie tysiące pasjonujących teorii, rozgorączkowanie łącząc ze sobą fakty i mity. I być może wiele rzeczy w tej opowieści pozostanie już na zawsze wyłącznie w sferze mitów, bo możemy nie dowiedzieć się, co zniszczyło starą Valirię, albo kim jest Pan Światła i dlaczego pomaga swoim kapłanom wskrzeszać umarłych. Ale to dzięki temu fani już zawsze będą szukać nowych teorii, tworzyć własne, a my zawsze będziemy budzić się w nocy, myśleć, to kim był Pan Światła? Nie można odpowiadać na takie pytanie, tak jak nie można odpowiedzieć na pytanie, jak powstał Joker. To zawsze powinno pozostać za jakąś mgiełką tajemnicy. I w niewielu opowieściach odnosi się też wrażenie, że każda postać jest bohaterem, przynajmniej swojej historii. Możemy nie lubić Tywina Lannistera, ale jeśli tylko go posłuchamy i przyjmiemy jego perspektywę, możemy go zrozumieć. Możemy wrzeszczeć i pluć na ekran, widząc jego córkę, Cersei, ale każda matka będzie w jakimś stopniu empatyzować z jej macierzyńskim instynktem. Bohaterowie mają więcej warstw niż lasagna i więcej odcieni szarości niż... Nie wiem, co ma dużo odcieni szarości, nie wiem, może muszę iść do Ikei. To, czego brakuje zdecydowanej większości seriali, gier czy filmów, z którymi mam styczność, to to, że poświęcają dużo, czasem zbyt dużo czasu swoim postaciom, ale jednak brakuje przemyślanych wątków fabularnych, które miałyby wyraźny początek, środek i koniec i ukazały ich rozwój wewnętrzny. W Grze o Tron Jaime zaczyna jako ślepo oddany ukochanej siostrze pyszałek i z czasem zaczyna rozumieć, czym jest godność, honor i rycerski kodeks i nawet jest gotów się poświęcić dla idei. Jon Snow zaczyna jako zmarginalizowany bękart, staje się przywódcą, potem staje się królem, ale niezmiennie popełnia błędy. A Daenerys, podległej bratu i mężowi cichej myszki, staje się władczynią smoków z rozterkami moralnymi na temat niewolnictwa i prawa karnego w wolnych miastach. I skoro już przy Daenerys jesteśmy, to w Grze o Tron postaci kobiece nie są rzeźbione, jak w fabryce Disneya, z jednego schematu. Są różne, są silne, matczyne, niezależne, podległe, kobiece, są uwodzicielskie, są bardziej męskie niż mężczyźni, są naiwne i są przebiegłe. I to zaznaczę, w świecie zdominowanym przez mężczyzn i ułożonym według ich uznania, bo przecież wzorowanym na średniowieczu. I przy tym świecie na sam koniec się zatrzymajmy. Wiesz, czym z języka angielskiego jest lore w dyscyplinie światotwórstwa?
To jest swego rodzaju kanon wiedzy, tradycji i kultury, które tworzą dany świat. W bardziej ludzkich słowach, <laughs> lore to jest ta szalona ilość uważnie przemyślanych i zaprojektowanych przez George'a R. R. Martina szczegółów, które w twoich oczach nadają Grze o Tron autentyzmu. I tak poznajemy wijące się w nieskończoność rody, które mają swoje barwy, rytuały i hasła. Poznajemy lokacje, które prezentują odmienne kultury i strefy klimatyczne. Ale nawet magia i nawet istoty nieludzkie mają jakiś sens w szerszym kontekście tego świata. Nasz system poznawczy ciągle tworzy powiązania między tym, co już znamy, a tym, co pojawia się nowego na ekranie czy na kartkach książki. I niemal za każdym razem nie pojawia się dysonans i to jest osiągnięcie. Dlaczego? Bo w tym całym lore, w tym świecie Gry o Tron są jakieś prawa fizyki, jest jakaś logika, są jakieś konsekwencje i część elementów jesteśmy w stanie umieścić w ramach tego, co już znamy ze świata rzeczywistego. Greyjoyowie mają w sobie coś z wikingów, Dothraki z Mongołów i Czyngis-chana. Niektóre wolne miasta, jak Qohor, przypominają Bagdad złotej epoki. Wojna Lannisterów ze Starkami nosi w sobie ślad angielskiej wojny róż. Wielki Mur to granica między cywilizacją a światem wciąż dzikim, albo na przykład dostatkiem a uchodźcami. Królewska przystań skupia jak w soczewce nierówności społeczne. No a niektóre radykalne ruchy religijne kojarzą się z praktykami średniowiecznych zakonów zniesmaczonych papiestwem, albo na przykład ISIS czy Boko Haram. Jak odbieramy to my, widzowie? No także kawałki naszej wiedzy o rzeczywistej historii i geografii łączą się z fikcyjnym światem, racjonalizując go, nadając mu sensu, ale jednocześnie ta kropla magii sprawia, że chcemy oderwać wyobraźnię od ziemi i dać się wciągnąć w nieznane. I to jest właśnie prawdziwa potęga fantazji w wykonaniu Gry o Tron. To, że zachowuje idealne proporcje realizmu i magii. Jest dokładnie tyle magii, żeby było wrażenie, że jest inaczej, ale nie więcej, żeby nie było niedorzecznie. I jest dokładnie tyle realizmu, żeby było wrażenie, że jest znajomo, ale żeby nie stało się jednocześnie zbyt przewidywalnie. Wrócę do tego, od czego wyszedłem, że Gra o Tron i jej autorzy szanują nasz intelekt, ale jednocześnie gardzą naszymi emocjami. Z pozoru wydaje się tak bardzo inna niż wszystkie inne seriale, czy książki, czy gry, a wydaje mi się, że po prostu wie, jak zachować zdrowe proporcje, kiedy wszyscy inni kompletnie zapomnieli o tym, że czasami za dużo słodkiego psuje potrawę, albo za dużo gorzkiego. Nie wiem, czy to jest jakakolwiek puenta, ale zacząłem nagle myśleć o swoich odcinkach. Prośba jeszcze raz, nie spoilujcie, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o magii, o fenomenie Game of Thrones. Pamiętajcie też, żeby subskrybować BezSchematu i dostawać powiadomienia o moich nowych odcinkach. Dzięki dla moich patronów, bez których wsparcie te odcinki prawdopodobnie by nie powstawały, a przynajmniej nie w takiej formie. I możesz zawsze do nich dołączyć, wystarczy, że wesprzesz mnie na Patronite i dołączysz do fajnej grupy VIP, o której rozmawiamy m.in. o Grze o Tron. Okej, może skłamałem, może nie rozmawiamy o Grze o Tron w tym momencie, bo najpierw muszę obejrzeć 8. sezon, ale może będziemy rozmawiali o Grze o Tron, więc dołącz do tej grupy.